Assalamu alaikum, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w ten piątek, dwudziestego szóstego czerwca. Dzisiaj kończy się rok szkolny. Dzisiaj rozpoczynają się wakacje. Czas szczególny, czas zabawy, czas wolny, czas, który można poświęcić na rozwijanie swoich pasji, zainteresowań, czas, który możemy poświęcić samemu sobie, możemy poświęcić swoim kolegom, koleżankom. Jeżeli jesteś uczniem, to już jutro zakończy się Twoja przygoda ze szkołą i rozpocznie się dla Ciebie czas, który możesz wykorzystać w sposób kreatywny, w sposób, który Cię rozwinie i w sposób, który pozwoli Ci czuć się dobrze. Zastanówmy się, co można robić w wakacje. W wakacje można robić naprawdę wiele rzeczy. Można podróżować, można spędzać czas na zewnątrz, można znowu poświęcić się czytaniu książek, graniu w gry, spotykaniu ze znajomymi. Ale obecnie panuje pandemia. Co z tą pandemią i wakacjami? Czy w tym roku te wakacje będą wyglądać inaczej niż w latach ubiegłych? Dla wielu osób tak. Niektórzy mówią, że w tym roku nie pojadą na Kretę z tego powodu, że panuje pandemia. Ale w zeszłym roku nie pojechali, bo nie mieli wystarczającej ilości pieniędzy. No właśnie i o tym chciałabym dzisiaj porozmawiać. Chciałabym porozmawiać o sposobach spędzania wolnego czasu wtedy, kiedy tego czasu jest bardzo dużo, a tych pieniążków na ten wolny czas aż tyle nie ma. Więc co można robić z dzieckiem, które nie chodzi do szkoły, nie chodzi do przedszkola i trzeba z tym dzieckiem coś w tym wolnym czasie robić? Ja ze swojej strony polecam spacery. I to z dzieckiem w każdym wieku, od najmłodszych do, myślę, nastolatków. Każdy w takim spacerze może uczestniczyć. I spacer to taki szczególny czas, w którym możemy właśnie i pochodzić, czyli poćwiczyć, i możemy również porozmawiać. Czasami w domu trudno jest usiąść i porozmawiać na spokojnie. A na spacerze, kiedy jesteśmy często sam na sam z dzieckiem, kiedy poświęcamy temu dziecku czas, możemy z nim porozmawiać o tym, o czym dziecko chce. Możemy z nim porozmawiać również o trudnych sprawach. Spacer jest też doskonałym sposobem budowania odporności, bo spacer w każdą pogodę buduje nas system odpornościowy. I tak naprawdę spacer kosztuje tyle, co nic. Kosztuje nas czas. Więc kolejnym sposobem, którym możemy spędzać wolny czas, kiedy nie mamy za wiele pieniędzy, jest granie w gry planszowe. Można takie gry kupić, ale ja też polecam, żebyście sami takie gry namalowali, żebyście sami wymyślili reguły panujące w tej grze. Najlepiej znacie swoją rodzinę i najlepiej znacie zadania, jakie się mogą pojawić w takiej grze. Warto narysować planszę wspólnie z dziećmi i na każdym polu oznaczyć cyfry i pod niektórymi cyframi mogą ukryć się pewne pytania, pewne zadania, na które dany gracz będzie musiał odpowiedzieć. Więc takie gry też nie kosztują zbyt wiele. Kolejnym sposobem jest czytanie. Czytanie również polecam dzieciom w każdym wieku. Warto czytać e, dzieciom tak naprawdę już od tego momentu, kiedy znajdują się pod sercem mamy, bo czytanie nie tylko rozwija wyobraźnię, ale również buduje bliskość. Warto dzieciom czytać, warto z dziećmi rozmawiać. I znowu, warto z dziećmi rozmawiać, nawet jeżeli one jeszcze nie mówią, bo dzięki temu, że do nich mówimy, budują się połączenia w mózgu, dzięki którym dzieci w, też w końcu nam odpowiedzą, też w końcu zaczną z nami rozmawiać. I takie książki e, zawsze warto dobrać do wieku dziecka. Chociaż sam głos mamy czytającej e, i to, że, że mamie sprawia to przyjemność, w ciąży myślę, że warto czytać wszystko, co sprawia nam przyjemność. Później warto czytać coś, co ma rytm, warto czytać dzieciom bajki i odpowiednie do wieku historie. Kolejnym sposobem jest wspólne gotowanie. Wspólne gotowanie to nie tylko obiad czy kolacja zrobiona wspólnie z dziećmi, ale również masa frajdy i rozwój tak naprawdę wielozmysłowy. Bo dzięki temu, że dziecko pomaga nam na przykład obierając cebulę, rozwija się motoryka mała. Dodatkowo, kiedy dziecko smakuje tego, co, co gotujemy wspólnie, rozwija się zmysł smaku, zmysł węchu. Również to, że dziecko nam towarzyszy, znowu pozwala nam budować relacje. Na pewno gotowanie z dziećmi jest dużo trudniejsze niż gotowanie samemu i na pewno jest wtedy więcej bałaganu, ale myślę, że, że warto, że ta radość i, i ten wspólnie spędzony czas wynagrodzą nam ten trud związany ze sprzątaniem.
Kolejną rzeczą, którą warto robić z dziećmi, jest wspólne ćwiczenie. Bo jeżeli nie chcemy wyjść na spacer, to tak naprawdę możemy w domu poćwiczyć. Możemy poćwiczyć cokolwiek. Możemy robić ćwiczenia takie jak brzuszki czy przysiady. Możemy wspólnie tańczyć. Możemy też z dzieckiem na przykład robić masaże. Masaż może polegać na tym, że najpierw my dziecku robimy masażyk, a później dziecko nam, dzięki czemu możemy odpocząć. I oczywiście jest również masa innych zabaw, w które możemy bawić się z dziećmi w każdym wieku i w różnym wieku. Więc zachęcam Was do tego, żebyście spędzali ten czas razem, ten czas wakacji, żebyście wykorzystali znowu do budowania Waszych relacji rodzinnych. I tego Wam życzę na ten weekend, żebyście mogli ten weekend spędzić wspólnie, żeby każdy z Was mógł poczuć się częścią własnej rodziny, częścią wspólnoty, jaka, jaką jest rodzina. I życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia inshallah w następny piątek.